bardzo precyzyjną ścieżką. Ten woźnica i paź mieczy mają zupełnie inną drogę, po której stąpają. Tu wygląda na to, jakby w rydwanie, jakby ktoś miał bardzo szeroką drogę i mógł swobodnie się poruszać, ale paź mieczy musi bardzo ostrożnie stąpać. Każdy krok jest ważny i musi być każdy krok ostrożnie postawiony, ponieważ ktoś tu idzie jakby po mieczu i bardzo takim wąskim ostrzu, po wąskim ostrzu idzie i ma świadomość tego, że jeżeli będzie stąpać nieostrożnie, to może przechodząc z jednej strony na drugą, łącząc jakieś elementy, idąc gdzieś dalej swoją ścieżką, może spaść w przepaść. Więc to jest ktoś, kto pomimo swojego niby skupienia na tym, co czyta, cały czas spogląda w dół i zachowuje czujność co do swoich kroków.